Dobra, a więc udało mi się kupić mocowania z silnika do automatycznego dachu w kabriolecie. Ja mam manual, jak pamiętacie pewnie. No i gdzieś tam na YouTubie dorwałem, że będzie pasował w jego miejsce siłownik Magneti Marelli z Alfy Romeo 155, który musiałem dodatkowo przewiercić na wylot, żeby po prostu pasował. W zestawie były dwa, więc są dwa, natomiast ja potrzebuję tylko jednego. No i co? Zrobiłem mocowania, uszczelki są na miejscu tak jak były, więc zobaczymy jak... Pewnie na odwrót to teraz złożyłem, ale to zobaczę, jak będę już montował w samochodzie. To jest tylko na zawleczkach, więc nie powinno być problemu z zamianą tego. Docelowo w odróżnieniu od standardowego rozwiązania teraz klapa powinna się sama otwierać. Zobaczymy, jak bardzo będzie to wyrywać ją w górę, czy będą jakieś problemy z zamykaniem i takie tam tematy. Aż jestem ciekaw, ale to niebawem sprawdzimy. Tak to się teraz odbywa. Opada od razu. Nawet jakby były wymienione te małe amortyzatorki, to i tak tylko trzymają ją w górze. Zaraz zobaczymy, jak będzie z tamtym. No i dobra. Amortyzatorek na miejscu. Swoje robi. Nie chodzi jakoś ciężko, więc to jest fajne. Bałem się, że będzie wręcz odkształcał tą klapę, ale jest nieźle. Sprawdźmy, jak się zamyka. No i dziękował. Jeszcze nie działa mi z przycisku otwieranie. Tu będzie trzeba jeszcze pobawić się. Słyszałem, że wcześniej to chodziło, ale teraz nawet nic nie słychać. Więc jeszcze to przede mną. Na razie otwieram sobie.
Tam trzeba jeszcze domknąć oczywiście z drugiej strony, otwierając tym trybem awaryjnym. Spoko. Samemu jak się składa dach, myślę, że będzie bardzo wygodne. Bo na razie to musiałem jedno trzymać, drugą ręką otwierać, a tak przynajmniej jedno z głowy.